Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulator dziewiętnaście na mapce Przemasowo, czyli taki troszeczkę polskie klimaty. Słuchajcie, w zeszłym odcinku zacząłem sobie tutaj kosić ten mój obszar, który e, dostałem, że tak powiem, wraz z tą mapką. Teraz chcę sobie tylko ten e, obszar właśnie tutaj na odcinku jeszcze może dokończyć, ale to już e, mój pracownik tutaj sobie tym będzie operował. Myślę, że on tutaj mm, da radę właśnie to w miarę szybko ogarnąć, a my lecimy do ciągnika. Mam tutaj swojego kejsika, do którego już mam wypożyczony pług. E, tak, moi drodzy, ponieważ pług jest wypożyczony, zastanawiałem się, czy jest możliwość w którąś stronę mm, powiększenia tego obszaru. No i niestety doszedłem do bolesnego wniosku, że e, takiej możliwości nie ma niestety. Czy ja te pługi chcę sobie przekręcić? Muszę najpierw rozłożyć te pługi. Bo jak to ma iść? W sumie zapomniałem dawno już. E... A, bo mm, coś się wydarzyło. Zacząłem sobie tutaj e, kultywatorowanie i dotarło do mnie, że jest to bardzo zły pomysł z tego względu. Czy teraz będzie dobrze? Tak, teraz będzie dobrze. Z tego względu, że to pole, jak sprawdzałem na odcinku, wymaga ode mnie orki. Tak, zgadza się? Tak jest. Dodatkowo wymaga ono wapnowania. I teraz zanim ja zacznę sobie tutaj jeszcze orkę, to mam kolejną niespodziankę, a mianowicie, a mianowicie to nie jest ten ciągnik. Dobra, to jest ten ciągnik. Teraz tutaj do Fenda sobie musimy wypożyczyć um, rozsiewacz do nawozu, ale to będzie ten większy rozsiewacz e, z możliwością właśnie wapnowania. E, Czy ja tutaj potrzebuję te przystawki? Czy ja będę tego rozsiewacza korzystał jakoś dużo? Maszyny tutaj na tym gospodarstwie na początku będą wypożyczane z racji tego, że nie jest to sezon i nie będę opłacał jakoś mega, mega często tutaj tych maszyn, to te maszyny będą wypożyczane i one nie będą od razu też zwracane tutaj do sklepu, tylko ileś tam dni, gdzie tam będą mi potrzebne, będę je sobie właśnie trzymał, nie będę tam, wiadomo, że koszty dzienne tutaj mamy czterysta euro, ale myślę, że lepiej będzie właśnie chyba czterysta euro mamy za każdy dzień, a później w razie czego za dwa dni bym musiał płacić dwa tysiące, więc na razie niech sobie stoi na moim gospodarstwie. Pakiet rozszerzony, czyli tutaj wyższe. Czy chcemy pokrywę? Nie, nie jest mi potrzebna. Pakiet rozszerzony. Mm, nie potrzebuję większej pojemności. System rozrzutu. Tutaj ten system rozrzutu jest dużo droższy i on... Nie mam aż tak dużych pól, żeby ten system rozrzutu był aż tak potrzebny. Wypożyczamy sobie ten rozsiewacz.
E, czy ja chcę stąd wapno wziąć? Tak, wezmę sobie stąd wapno raczej. Dobra. Myślę, że cztery palety. Worek z nasionami, z wapnem. Hmm, kup. Dwie. Ile to jest? O, to trzy wezmę. Trzy te palety myślę, że wystarczą. Odpalamy. Ło, kurna, ja myślałem, że to gdzieś tu na początku będą te maszyny, a tu się okazuje, że one są tam od samego początku e, sklepu dawane. Ej, zaraz, czy ja tutaj mogę pociągiem stawać? No fajnie, tylko że na pociągu nie ma lawety na przykład, żeby jakąś maszynę. A to by było bardzo ciekawe urozmaicenie, żebyśmy sobie mogli niektóre sprzęty właśnie pociągiem tutaj przewozić. E, no to by było naprawdę zarąbiste, tylko nie wiem, czy farming gdzieś tam przewiduje taką lawetę, e, wagon lawetę do pociągu. Napełniamy. Tutaj chwileczkę trzeba poczekać oczywiście, żeby się to napełniło. E, stan konta. Mm. Pożyczki nie mam. E, suma z wczoraj wydatków to jest cztery przecinek cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt cztery euro. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy mi zostało na koncie. Teraz tamten pracownik jeszcze pracuje. Ja w silosie mam troszeczkę tej soi, którą zebrałem. Nie było jej zbyt wiele, ale zawsze coś tam wpadło. Czy następną paletę sięgnę? Nie, nie sięgnę następnej palety. Kurde, felek, muszę podjechać. E, dobra, następna paleta już tutaj będzie zbierana i o, przyjechał pociąg. A tu nie ma przystanku, bo się nie zatrzymuje. I ten wagon na końcu, on mnie zastanawia. Ja sobie do tego pociągu muszę wsiąść. A mój... Czy ja będę mógł tutaj na ten wagon ostatni coś sobie wrzucić? Strasznie długo będzie teraz hamował. To mnie tutaj cieka- zaciekawiła mnie ta sytuacja i muszę to sobie sprawdzić. Innej opcji nie ma. Też nie mogę z prędkością przeholować. No ale tutaj by było chyba raczej ciężko wyczuć. Ło, nie w tę stronę. Teraz ciekawe, czy faktycznie byłaby taka możliwość, żeby tu coś yy, załadować? Ej, no kurde, byłaby taka możliwość. No ale bajka. To, to ja rozumiem. Ciekawe, czy tutaj można pasy dać jeszcze.
No można. Czyli moglibyśmy sobie tutaj spod sklepu coś załadować na pociąg i po prostu sobie podwieźć na farmę. No zarąbiście. Nawet jakąś maszynę tam mogę wrzucić. Ciekawe, czy by nie spadła, ale na pewno się o tym przekonamy nieraz. I dobra, myślę, że sześć tysięcy w zupełności wystarczy. Ewentualnie to sobie wyładuję. Pociąg niech sobie tutaj stoi, tylko no właśnie, tak myślałem. Tu z tymi przejazdami kolejowymi jest jeszcze taki mały problem. Ja sobie to zrobię na takiego typowego Zdzisława, czyli ominę te rogatki. O. Ale tak nigdy nie róbcie, bo pociąg może was zaskoczyć. Tutaj w farmingu to jest co innego. E, lecimy sobie na gospodarstwo i czy ja dobrze pojechałem? Tak, dobrze pojechałem. Tutaj ten ciągnik ma troszeczkę problem, widzę. No tak, musiał mi przywalić w ten rozsiewacz. Oczywiście. Ostatnio na tamtym odcinku z um, Seasons właśnie e, pracownik zakończył pryskanie um, pola nawozem e, i słuchajcie, no gościu chyba się tak wkurzył, że tak długo czekał, była droga zablokowana trochę przez e, mojego Fiata, że po prostu no przywalił mi w tego Fiata i to nie było miłe. No Fiat mały, aż go przesunęło przecież. Więc no tak się nie robi. Ogólnie mam nadzieję, że farming dużo zmieni w kolejnej swojej wersji, no bo tutaj wiadomo na jakąś tam... Ogólnie powiem szczerze, że nie było już od jakiegoś czasu jakiejś większej aktualizacji. Oni tam wtedy wydali ten, tą aktualizację z tym, z tym modyfikowaniem tego terenu, że możemy sobie to tam sami robić. Co było naprawdę fajne i były gdzieś tam zapowiedzi, z tego co pamiętam, o poprawieniu tego, żeby ta jakość tego właśnie była troszeczkę lepsza. Z tego co pamiętam, mieli wprowadzić możliwość usuwania drzew, kamieni i jeszcze coś tam miało być. Lecimy sobie z tym rozsiewaniem tego wapna. E, możliwość usuwania drzew, kamieni i coś jeszcze. A, e, chyba miało być coś w tym stylu, że właśnie jak sobie coś tam zepsujemy, to tak jak e, w niektórych aplikacjach to działa, że kilka kroków do tyłu możemy sobie cofnąć. Jednak no, coś tam wspomnieli, ale na tym by to się skończyło, więc podejrzewam, że w tej odsłonie gry tego nie uświadczymy. Także trzeba by było poczekać chyba już na F S A dwadzieścia jeden.
Co z pewnością pewnie gdzieś tam pod koniec przyszłego roku wyjdzie. No ale tak jak mówię, nie mamy co liczyć chyba za bardzo na to, że w tej odsłonie gry jeszcze coś takiego, jakieś tam zmiany większe się będą pojawiały. Podejrzewam, że jeszcze po nowym roku jakieś D L C do farminga będzie wypuszczone, ale tutaj po tym klasie to chyba już nic nie przebije. Z tego co pamiętam, ma nie być chyba mapy w tym D L C z klasem, więc może po nowym roku jakąś mapkę nam dorzucą. Z tym, że po nowym roku ja akurat będę miał troszeczkę inne tytuły chyba bardziej do ogrywania, więc na pewno nowej serii z farminga już by nie było, prócz tej tutaj właśnie na Przemasowie, którą teraz mamy i, i Seasons. I odpalamy rozsiewacz. E, zatrudnię sobie tu pracownika, bo ja muszę tutaj bizonem zjechać z pola. Organizacja pracy i za chwilę jeszcze zrobię jeden myk, bo zapomniałem. E, a mianowicie będzie to ten sam myk, który mam na Seasons na chwilę obecną, czyli w momencie, gdy ja coś robię na polu, e, to gdzieś tam zatrudniam sobie pracownika do misji. I tutaj widzę, że wszystkie pola są obsiane, więc wszystkie pola są najprawdopodobniej gotowe do zbioru. E, co daje nam dodatkowy bonus taki, że możemy sobie na tym jeszcze trochę zarobić, bo nie wiem czy... E, nie chcę włączyć, nie chcę, nie chcę. Czy, e, czy wiecie, czy pamiętacie, że jest taka możliwość jak e, w momencie, gdy kończy się misja i tego zboża nam trochę zostaje, to jeszcze można coś tam przyciąć zawsze. Więc zastanawiam się, czy jest misja na którejś z tych pól e, niedaleko mnie. Ósemka by mnie interesowała, bo jest duża. Tam można by było pewnie przyciąć sporo pieniędzy. Gaszę sobie na razie bizona. O, i zawsze te pierwsze misje są takie słabe. Zbiory plonów dwadzieścia osiem, nawożenie, centralny elewator zbożowy, C, tutaj transport mamy. E, zbiory plonów, pole numer sześć, kukurydza tam jest. Pole numer sześć. Gdzie to jest pole numer sześć? Tutaj, tam jest pole numer sześć. Daleko to jest od sklepu? Niedaleko. Czyli mógłbym sobie wziąć tą misję. Dobra, ja atakuję sobie to pole numer sześć. Na to wychodzi. Hmm, przyjmij, pożycz przedmioty. Tak jest. Rurę chowamy. E, tutaj mi się e, raczej bizon nie przyda, bo tam była kukurydza. I najprawdopodobniej gdzieś tam jeszcze dostanę sobie pewnie do tego zestawu e, ciągnik z przyczepą. Tylko tam nie było pokazane właśnie, jaki ten ciągnik będzie. E, tutaj do orki zatrudniam mojego pracownika numer dwa na razie, żeby pługi do góry, bo trawę zniszczysz, no. Żeby tu pole było ładnie już obrobione.
Dobra, on sobie tutaj będzie pracował. A ja biorę się za tutaj, gdzie jest ten kombajn? Czy to jest ten? To jest... Uuu, ale dostaliśmy wielki kombajn, masakra. E, czy ja chcę ten wózek na header? Skoro jest, to dobra, przyjmę ten wózek na ten header, na klatę. Chociaż już go przestawiłem i muszę najpierw chyba odjechać jednak tym John Deere'kiem, e, zabierając przy okazji przyczepę. Z tym, że ostatni transport z pola będę zbierał na swoją przyczepę. Z tego względu, że właśnie e, wtedy będę mógł sobie przyciąć trochę więcej tych pieniędzy, bo jak będę wezmę tą przyczepę i zrobię zakończ misję, e, to automatycznie e, no to zboże zostanie sprzedane. Trochę krzywo. Może się uda jakoś to ogarnąć jeszcze. Wiedziałem, że spadnie. Ja chyba w ogóle nie z tej strony podjeżdżam, dlatego tak się dzieje. Eee, no i sobie narobiłem roboty. Tak jest, ja nie z tej strony podjeżdżałem. Czy on się trzyma, ten header? Na to wychodzi. No to dobra, to jedziemy. Skoro się trzyma i w sumie po co był mi ten wózek, to nie wiem, bo to pole jest tutaj. Zastanawiam się jeszcze coś. Czy ja teraz dam radę zdjąć ten e, header z tego wózka? To by było wyzwanie. Tutaj tory, pociąg nie jedzie, ale rogatka opuszczona. No i tak jak myślałem, że chyba raczej nie da rady zdjąć tego headera. No to się wkopałem teraz ładnie. Że on się nie chce oderwać. Może tutaj przez te tory przejadę. Dobra, to zrobię nie tak. E, garaż. E, wypożyczone przedmioty. Nie mogę tego zresetować w takiej pozycji, więc mogę to pewnie zresetować e, z tego poziomu. Resetuj. Tak. Dobra, i został mi sam header.
No gdybym ja wiedział wcześniej, to bym się nie bawił z tym wózkiem, bo to było tak naprawdę głupie z mojej strony i nieprzemyślane. E, słuchajcie, tak jak wspominałem, e, z tej serii będą się pojawiały live'y. E, pierwszy odcinek miał wyjść w sobotę, jednak wyszedł w piątek, z tego co się orientuję. Ten, ten oglądacie właśnie w sobotę e, i najprawdopodobniej dzisiaj koło godziny dziewiętnastej, osiemnastej będzie live'ik, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście zapraszam do śledzenia. I tutaj, jak mówiłem, myślałem, że będzie kukurydza, a ja nie przeczytałem nawet tego i mamy słonecznik. Jeszcze kombajn trzeba rozłożyć, tylko że muszę go przełączyć na kombajn, dobra. Więc ja sobie tutaj odpalam. Was oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmikiem, zostawienia subskrypcji, kliknięcia w dzwoneczek. Piszcie komentarze i jeszcze jedna prośba, to jeżeli macie jakieś ciekawe mody, z oficjalnego modhuba oczywiście, to proszę podsyłajcie mi linki albo nazwy tych modów w opisach. Ja się będę zastanawiał nad wyborem na przykład modyfikacji niektórych do mojej serii, czy tej, czy tej Seasons, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak więc kto wie, może akurat wasz mod zostanie wykorzystany w następnym odcinku. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam.